Ostatnie miesiące pokazały, że złoto ponownie wzbudziło zainteresowanie rynku, osiągając historyczne maksima cenowe A T H. Ceny złota od wieków budzą emocje inwestorów i ekonomistów, a jego rola jako bezpiecznej przystani w trudnych czasach jest niepodważalna. Ja nazywam się Anna Bednarczyk i od ponad dwudziestu lat zajmuję się inwestowaniem. Dlaczego ceny złota rosną? Wzrost cen złota jest wynikiem kilku czynników, które wpływają na jego wartość na rynku międzynarodowym. Po pierwsze, niepewność gospodarcza. W czasach kryzysu gospodarczego, inflacji lub niestabilności politycznej inwestorzy często szukają bezpiecznych aktywów, które nie tracą na wartości. Złoto od wieków pełni rolę takiego zabezpieczenia. Wzrost napięć geopolitycznych, niestabilność walutowa, a także zmiany polityczne mogą stymulować popyt na złoto. W ostatnich latach niepewność gospodarcza jest, jest związana z konfliktem geopolitycznym między Rosją a Ukrainą, które ma dalsze globalne skutki gospodarcze. Rosja, będąc jednym z największych eksporterów surowców energetycznych, wpływa na destabilizację rynku energii, co doprowadziło do wzrostu cen ropy, gazu oraz innych surowców, w tym także złota. Inwestorzy, obawiając się dalszych zakłóceń w handlu międzynarodowym i globalnej gospodarce, zwiększyli popyt na złoto jako bezpieczne aktywo w obliczu niepewności co do przyszłości gospodarki europejskiej i światowej. Wzrost cen surowców energetycznych przyczynił się do inflacji, co dodatkowo wpłynęło na poszukiwanie ochrony kapitału w złocie. Inflacja i polityka monetarna. W czasach rosnącej inflacji realna wartość pieniądza maleje, co skłania inwestorów do poszukiwania aktywów, które mogą chronić ich kapitał. Banki centralne, prowadząc politykę niskich stóp procentowych lub zwiększając podaż pieniądza, na przykład poprzez programy luzowania ilościowego, mogą wpływać na wzrost inflacji, co sprzyja inwestycjom w złoto.
Aby walczyć z wysoką inflacją, Fed i Europejski Bank Centralny kontynuował politykę podnoszenia stóp procentowych, co spowalniało wzrost gospodarczy, ale to nie wystarczyło, by szybko obniżyć inflację do pożądanego poziomu. W tym czasie inwestorzy, obawiając się dalszej erozji siły nabywczej walut, zwiększali zainteresowanie złotem jako ochroną przed inflacją. Rosnąca niepewność do, co do skuteczności działań banków centralnych w obniżeniu inflacji przyczyniła się do dalszego wzrostu cen złota. Długotrwała inflacja, mimo zaostrzenia polityki monetarnej, wpływa na popyt na złoto jako zabezpieczenie wartości w trudnych warunkach makroekonomicznych. Kolejna przyczyna tego, że ceny złota rosną, to słabość dolara amerykańskiego. Cena złota jest w dużej mierze powiązana z wartością dolara amerykańskiego. Kiedy dolar słabnie, złoto jako aktywo notowane w dolarach staje się tańsze dla inwestorów z innych krajów, co podnosi jego popyt, a tym samym cenę. Kryzys zadłużeniowy U S A to obawy związane z możliwością niewypłacalności Stanów Zjednoczonych, które powodują osłabienie dolara. Złoto jako alternatywna forma zabezpieczenia kapitału rośnie w tym czasie, kiedy dolar amerykański staje się mniej atrakcyjny dla inwestorów. Kolejna rzecz, dlaczego złoto rośnie, to popyt inwestycyjny. Fundusze inwestycyjne, banki centralne, a także indywidualni inwestorzy coraz częściej alokują kapitał w złocie. Banki centralne na całym świecie powiększają swoje rezerwy złota, co dodatkowo napędza wzrost jego cen. W ostatnich latach wiele banków centralnych, zwłaszcza w krajach takich jak Polska, Chiny, Rosja, Indie czy Turcja, zaczęły powiększać swoje rezerwy złota, aby uniezależnić się od dolara amerykańskiego. W styczniu, lutym i marcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku banki centralne na całym świecie kupiły łącznie dwieście dziewięćdziesiąt ton złota, ustanawiając tym samym nowy rekord zakupów w pierwszym kwartale tego roku. Czy A T H to początek nowego trendu? Prognozy dotyczące cen złota w przyszłości są różnorodne, ale wiele z nich wskazuje na dalszy wzrost w dłuższej perspektywie. Główne przyczyny takiego scenariusza to kontynuacja polityki niskich stóp procentowych. Wiele gospodarek, w szczególności Stany Zjednoczone i strefa euro, utrzymuje niskie stopy procentowe, co sprzyja wzrostowi wartości aktywów takich jak złoto. Niepewność globalna, czynniki geopolityczne jak konflikty międzynarodowe, kryzysy surowcowe czy napięcia handlowe mogą wspierać dalszy wzrost cen złota. Zielona transformacja. Złoto ma również zastosowanie w nowych technologiach, co może wpłynąć na wzrost popytu przemysłowego na ten kruszec w przyszłości. Niektóre analizy wskazują na możliwość korekty na rynku złota w krótkim terminie, jednak długoterminowe perspektywy dla tego metalu szlachetnego pozostają pozytywne. Dlaczego warto kupować złoto systematycznie? Inwestowanie w złoto nie musi polegać na jednorazowych, dużych zakupach. Jednym z rozsądniejszych podejść jest systematyczne kupowanie złota, znane jako strategia cost averaging. Podam teraz kilka powodów, dlaczego warto kupować złoto systematycznie. Dywersyfikacja ryzyka. Systematyczne kupowanie złota pozwala na zniwelowanie ryzyka związanego z wahaniami cen. Kupujesz regularnie co miesiąc, nabywasz złoto po różnych cenach, co w długim terminie obniża średni koszt zakupu. Stabilizacja emocji. Inwestowanie w złoto często jest obarczone dużą zmiennością cen, co może wywoływać stres. Regularne zakupy pozwalają unikać podejmowania decyzji inwestycyjnych pod wpływem emocji i zmniejszają presję na kupowania w odpowiednim momencie. Ochrona przed inflacją. Złoto historycznie było aktywem, które dobrze radziło sobie w czasach rosnącej inflacji. Regularne zakupy mogą pomóc ochronić kapitał przed spadkiem wartości nabywczej pieniądza. Względna płynność. Złoto jest aktywem, które można relatywnie łatwo zamienić na gotówkę, co czyni je dobrym zabezpieczeniem na wypadek nagłych potrzeb finansowych. I zabezpieczenie majątku. W długim terminie złoto pozostaje solidnym zabezpieczeniem majątku, szczególnie w czasach niepewności na rynkach finansowych.
Regularne zakupy budują stabilną pozycję inwestycyjną, która może chronić przed kryzysami gospodarczymi i politycznymi. Link do systematycznych zakupów złota pod tym filmem. Złoto mimo swojej zmienności pozostaje jednym z najważniejszych aktywów, które inwestorzy sięgają w trudnych czasach. Ostatni A T H może być zwiastunem długoterminowego trendu wzrostowego wspieranego przez czynniki makroekonomiczne i geopolityczne. Systematyczne inwestowanie w złoto, niezależnie od jego chwilowych wahań cenowych, to strategia, która pozwala na dywersyfikację ryzyka i zabezpieczenie kapitału przed inflacją. Niezależnie od przyszłych zmian cen, złoto z pewnością pozostanie istotnym elementem portfela inwestycyjnego wiele osób na całym świecie. W innym filmie podaję prognozy cen złota. Link do filmu znajduje się w opisie. A czy Ty masz już swoje złoto? Jeżeli nie, to czy zamierzasz dopiero kupić? Czy może nie interesuje Cię złoto? Ale skoro oglądasz ten film, to widocznie coś Ciebie zainteresowało. Zasubskrybuj mój kanał i daj łapkę w górę. Do zobaczenia!